Blues o szpakach. To nie jest prosty rytm, o nie, chociaż wygląda na taki. Bo w życiu dzieci nic nie jest proste, tylko szpaki. Ich gniazdo uwite na skraju hałdy, kopalni, czarnego mostu, gdzie dwanaście taktów wygrywa szynobus z Wałbrzycha i Kłodzka. Czy ja jeszcze piszę wiersze? Czy ja ich nie piszę? To nie o tym historia, nie o tym ten rytm, który nie jest prosty, chociaż wydaje się inny. Dzieci wołające mama z dziurawymi ciałkami, gdy wie to każdy gangsta, że nie żyje się z tyloma przestrzelinami w dzieciństwie. One są jak wersy, chociaż za oknem czarny most i szynobus, którym nigdy nie odjadą, a jak odjadą, to wysadzą je w polu i znowu przywiozą do mnie, a ja się ich nie wyprę. Jestem tym, co nie woła o pomstę, jestem tym, co szuka, chociaż nie wygląda na to. Boli, nie boli, nie umiem ci opowiedzieć. Nie jestem sobą, jestem tym, co trzeba zrobić. Drzewo jest do przerzucenia, tynk do zbicia. To nie jest prosty rytm, o nie. Chociaż wygląda na taki, bo w życiu dzieci nic nie jest proste, tylko szpaki.